Zobaczcie, jak się czyści czajnik z kamienia. Tu jest naprawdę dużo kamienia. Aż na ściankach. Tutaj <laughs> na ściankach aż. Bierzemy kwasek cytrynowy. Woda już jest zagotowana. Wsypujemy troszkę. Niedużo. Zamykamy czajnik. Mieszamy. Tylko mieszamy zagotowaną wodę z kwaskiem cytrynowym i wylewamy. Najlepiej wylać, bo tu też kamień jest przy tym wylewie. I o. I czajnik czyściutki. I też naprawdę jest czyściutki, uwierzcie. Może na kamerze tego tak nie widać, ale nie wiem, jak to pod światło pokazać, ale jest naprawdę czysty.